Przygotowanie roweru do jazdy. Każdy rower przed wysłaniem jest składany, regulowany i sprawdzany w naszym autoryzowanym serwisie. Regulujemy hamulce, przerzutki, siodło, sprawdzamy centryczność kół, piasty, amortyzatory i prawidłowe smarowanie. Następnie niektóre elementy są demontowane i zabezpieczane, aby nie uległy uszkodzeniu w czasie dostawy. Ich ponowny montaż nie powinien sprawić Tobie problemu. Instrukcja przygotowania roweru. Potrzebne będą następujące narzędzia. Zestaw kluczy imbusowych, klucz płaski 15, nóż. Otwieramy karton. Wyjmujemy wszystkie dołączone części, jak przednie koło, sztyca z siodełkiem, pedały. Wyjmujemy rower i opieramy o coś lub prosimy kogoś o przytrzymanie. Karton warto zatrzymać. Może być przydatny do dalszego transportu. Odcinamy plastikowe opaski. Usuwamy folię ochronną. Rozpakowujemy wszystkie części. Montaż pedałów. Zwracając uwagę na oznaczenie pedałów L lewy, R prawy, przykręcamy je kluczem płaskim 15 do mechanizmu korbowego.
Prawy pedał wkręcamy w prawo po prawej stronie roweru. Pedały dokręcamy do końca widocznego na osi gwintu, aż do momentu zablokowania ruchu klucza, dosyć mocno. Lewy pedał wkręcamy w lewo, po lewej stronie roweru. Montaż kierownicy. Przy pomocy klucza imbusowego odkręcamy śruby spajające mostek kierownicy. Instalujemy kierownicę, centrując ją zgodnie z oznaczeniami na środku kierownicy. Skręcamy mostek ponownie, kilkukrotnie dokręcając każdą śrubę. Dokręcamy śruby po przekątnych. Śrub nie dokręcamy do końca. Dokręcimy je po zamontowaniu koła. Montaż przedniego koła. Usuwamy plastikowe osłony z osi kół. Stojak na rower lub oparcie go ułatwi nam zadanie. Umieszczamy koło w widelcu, upewniając się, że jest umieszczone prosto w obu hakach. Rozkręcamy dołączoną osobno oś koła z zaciskiem. Przekładamy szpilkę przez oś przedniego koła, tak by nakrętka znalazła się po prawej stronie. Sprężynkę zakładamy po stronie nakrętki. Dokręcamy nakrętkę.
Zaciągamy zacisk z dość dużą siłą. Powinien być wyczuwalny wyraźny opór. Jeżeli przy zaciąganiu dźwigni nie czuć oporu, dokręcamy nakrętkę zacisku o kilka obrotów i próbujemy ponownie. Dźwignia po zaciśnięciu powinna być skierowana do góry i lekko do tyłu. Po zamontowaniu przedniego koła sprawdzamy prawidłowe ułożenie kierownicy. By poprawić jej pozycję, poluźniamy kluczem imbusowym śrubę, ustawiamy kierownicę i dokręcamy śrubę. Dokręcamy ostatecznie śruby mostka. Montaż siodełka. Mocujemy siodełko do roweru, wsuwając sztycę do ramy i ustawiając siodełko na odpowiedniej wysokości, zależnej od wzrostu, równolegle do górnej części ramy. Maksymalny poziom wysunięcia siodełka oznaczony jest na sztycy. Dokręcamy śrubę zacisku siodełka. Przed jazdą sprawdź działanie hamulców. Rower jest gotowy do jazdy. Jeżeli masz problem z montażem roweru, skontaktuj się z nami. Na pewno pomożemy.